Lecimy sobie. Ghost Master na nowo. Gra mojego dzieciństwa. Którą przeszedłem tyle razy, że już nie pamiętam. <laughs> Nie pamiętam, ile razy ją przeszedłem. Szkoda, że dwójka nie wyszła ostatecznie. Tam planowali zrobić właśnie dwójkę, ale ostatecznie jej nie zrobili.
Czy jest tu ktoś?
Jak ci na imię, duchu? To lecimy David po prostu. Gdzie jest V? Tu jest V. Nauka alfabetu, David. Ale serio, jak na taką starą grę, to i tak fajnie wygląda. Te przerywniki. Przerywniki z Bu. Ja to będzie sobie główkę. No. Treści lecą. Bo chyba sto, stonóżka, tak? Bo tak nazywała. Teraz sobie poprzypominam nazwy tych potworów, czy potworów, duchów. Sobie poprzypominam te wszystkie nazwy. Pyk.
No i dokładnie. Jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi.
Oto przerażacze, którzy zostali przydzieleni do twojej drużyny. Dbaj o nich.
Dokładnie. Akt pierwszy. No tak jak mówiłem, no jest sztucznie rozciągnięte do tysiąc dziewięćset dwudziestego, więc to takie, takie, że tak powiem, ucięcie jest, można powiedzieć, tutaj w tym miejscu. No bo gra niestety, no mówię, z dwa tysiące drugiego albo trzeciego roku. E, ogólnie to chodzi o to, że po prostu jesteśmy władcą mroku, tak? Chyba tak to było przed ten powiedziane. E, no i po prostu ludzie zaczęli, znaczy przestali chyba wierzyć w duchy ogólnie. Chociaż nie pamiętam, czy to będzie przedstawione jakoś tutaj w A B C. E, że po prostu ludzie zaczęli, znaczy przestali wierzyć w duchy e, i przestali się ich bać. I teraz naszym zadaniem po prostu jest przywrócić to, tą wiarę w te duchy i, i po prostu, no, żeby ludzie zaczęli się znowu nas bać. Lecimy, pierwsza misja A B C przerażenia. To jest taka pseudo-tutorialowa misja, więc... Więc, więc no, ona nie jest jakaś ultra trudna. Taka po prostu do nauki.
Możesz już rozpocząć trening w terenie, młody władco strachu.
O właśnie, Władca Strachu.
Zabieramy cię do żeńskiego akademika Molder przy Uniwersytecie w Grobowie. Choć w budynku jest w tej chwili tylko kilka studentek, przestraszenie ich wszystkich powinno być wystarczającym testem twoich umiejętności.
No, dokładnie. Jesteśmy władcą strachu, o. No, luźny trybik właśnie. Luźny trybik, wielonóżka, o, wielonóżka właśnie. Bu, e, zakręcony, wibracja, Denemor. Tutaj na razie nie mamy, drgawek i up-, upiordliwy, o właśnie. No i ogólnie to co misję, że tak powiem, tam będziemy mieli możliwość uratowania jakichś tam duchów w jakiś tam specjalny sposób. No i tutaj macie właśnie podzielenie ich na, na te, na kategorie. Więc tak to mniej więcej wygląda. No i przed każdą misją wybieramy sobie właśnie drużynę. Maksymalnie chyba osiem duchów można mieć, z tego co pamiętam. No i możemy sobie na przykład wziąć, wziąć zalecane i po prostu, no, że tak powiem, gra odgórnie nam mówi, kogo by tu najfajniej było ten sobie właśnie wziąć. No bo na przykład jeżeli mamy na szaro, tak jak tutaj widzicie, jest na szaro teraz, możemy go teoretycznie wziąć, tylko tyle, że po prostu nie ma jego przekaźnika, czyli właśnie przemoc. Czyli miejsca, gdzie można umieścić potwora, ducha, żeby po prostu mógł straszyć. Bo każdy duch ma właśnie swoje, że tak powiem, przekaźniki. Tak jak tutaj mamy emocje, tutaj mamy po prostu wnętrze, tak samo wielonóżek ma wnętrze, luźny trybik ma elektryczność, Dany ma chyba ziemię, tak, wibrację ma po prostu powietrze i na zewnątrz, a ten, a zakręcony ma po prostu dzieci. To jest... On nawiedza, nawiedza, że tak powiem, dzieci, jako pol-, poltergeist, więc... Więc tak to mniej więcej wygląda.
Mówię, gra nie jest jakaś skomplikowana.
Wypłosz wszystkie studentki z Akademika Molder.
Dokładnie. No i każda misja ma swoje, że tak powiem, zasady, tak? Czyli tutaj mamy akurat wystraszyć wszystkich. Tutaj mamy, że tak powiem, naszą ektoplazmę, która, która nam się ładuje, że tak powiem, przy straszeniu właśnie przeciwników. E, oraz nam się zmniejsza, jeżeli chyba nic nie robimy, z tego co pamiętam. No i tutaj zazwyczaj mamy właśnie duchy, które możemy uratować, jako ten drugi, drugi, druga zakładka, tak? Tu mamy te nasze, tu mamy właśnie, no oś, ośmiu, tak jak dobrze mówiłem. I tutaj mamy właśnie tych, co możemy uratować. No i tutaj możemy uratować sobie e, z kostnicę.
A psik! Przeklęty kurz! Kiedyś rozkazywałam burzom, kochanieńki, ale od kiedy dałam się wessać do tej elektrycznej miotły, mogę sobie co najwyżej pokichać.
Dubbing jest po prostu the best.
A psik! Co innego, gdybym była wolna, proszę ja ciebie. Rozpętałabym taką burzę, że umarłych wywiałoby z grobów.
Dubbing jest po prostu the best. No i jak widzicie, ona jest po prostu przyczepiona do, do odkurzacza, e, bo, że tak powiem, no ją wessało. No i po prostu musimy zrobić bodajże awarię, albo bunt maszyn, już nie pamiętam. Nie, bunt maszyn trzeba zrobić. To rozwali ten, rozwali właśnie odkurzacz.
A, brawo, kochanieńki! Teraz jestem po twojej stronie! Bierzmy się za porządki!
Dokładnie. No i dołączyła do nas już na stałe, że tak powiem. Więc możemy teraz za, za, zacząć, że tak powiem, jeszcze rozkazów nie mamy. Możemy zacząć właśnie straszenie. Tornada jeszcze nie możemy. To ewentualnie strach możemy sobie rzucić. No i po prostu tutaj mamy wskaźnik. Właśnie te P, S i W, czyli P to jest bodajże wystraszenie. W sumie czekajcie, jak to wygląda. A, przerażenie, szaleństwo i wiarę. No, jeżeli wiara jest dosyć duża, to strasznie mało chyba przerażamy, jeżeli się nie mylę, a szaleństwo sprawia, że, że po prostu no, wpadnie, <laughs> wpadnie, że tak powiem, w sumie nie wiem, jak to nazwać. Nie wiem do końca właśnie, jak to nazwać. W sumie zobaczycie, w jednej misji to będzie. No jedna już nam Agnieszka, że tak powiem, uciekła. Po prostu patrzymy sobie i, i straszymy ich, jak tylko się da. Weźmiemy sobie na razie tutaj, pójdziemy. No tak jak mówię, no pierwsza misja nie jest jakaś trudna. Później jeszcze dostaniemy właśnie rozkazy w stylu, że atakuj danego, znaczy atakuj tylko i wyłącznie, gdy na przykład jest człowiek w danym obszarze. To jest chyba naj, najlepszy rozkaz, jeżeli się nie mylę. Albo ewentualnie nie używaj danego, danego skilla, tak? To też jest spoko.
Tornado na pewno musimy zostawić na, na, samo ten, na sam koniec. I tutaj mamy krótkie opisy właśnie ten. No i ogólnie każde zaklęcie nam się ładuje, tak? Tutaj macie taki pasek właśnie ładowania. No jak się naładuje, no to po prostu użyję tego, tego, użyję tego spella. No jak widzicie, jak to plazma nam się ładuje cały czas. No i są ataki właśnie single target, czyli na przykład atak roju atakuje tylko jedną osobę, ciuciu babka po prostu im dłużej ktoś stoi podczas tego ataku, to tym więcej obrażeń otrzymuje. Powiedzmy obra- obrażeń. Pnącze, no to po prostu ktokolwiek wejdzie, no to dostanie obrażenia na, na dany obszar i rozproszony rój to samo. Więc tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli się nie mylę, to ona chyba nie straszy. Ona jest takim bardziej supportem. No zaraz zobaczymy. Tak, nie, nie straszy. Jest takim bardziej supportem, bardziej. Bardziej, bardziej supportem, bardziej. Nie, wszyscy biegają, wszyscy biegają po dworze. Tutaj sobie pójdziemy. Do Cindy. Cindy poszła chyba na dół. A Cindy poszła na dół. Ja się tutaj... Ja się tu wyjaśni. Rozproszony rój to powinno wyjaśnić. Ładnie. Mamy Aśkę. A Aśka też już, że tak powiem, uciekła. Natalia jest na dworze, to niestety tu nic nie zrobimy. My pójdziemy sobie tu. To nie ma gdzie go opętać? Nie. Znaczy nie ma gdzie go, nie ma przekaźnika dla niego. O. Dobra, Cindy też już ucieknie, czyli tylko została Dorota. I możemy sobie nawet z pierwszej, z pierwszej osoby, że tak powiem, poglądać. Każdą ten, każdą postać. No, dobra, ja tak robię. No i muzyczka się zmienia pod sam koniec. Dobra, jeszcze raz tu. To poszła, poszła do toalety. Kurde, poszła sobie. Jeszcze raz tu. Dobra, to lecimy z tornadem. Tornadem powinno załatwić. Tornado S O P.
Dokładnie. Widzieliście, jaki, jaki damage to zrobiło? Znaczy damage, no. Nie, nie wiem, jak to do końca mówić. No i tyle. Ja sobie uciekło. No tutaj macie na przykład przekaźnik wody, tutaj jest na zewnątrz. Tutaj macie na przykład przekaźnik lustro. Mówię, są różne, różne przekaźniki. I zawsze na koniec misji dostajemy właśnie punktację. Jakbym o minutę i piętnaście sekund szybciej to zrobił, to dostałbym trzecią dynkę. Każda dynka chyba sprawia, że razy po prostu razy jeden, tak jakby się dodaje. Czyli zaczynamy na razy jeden, że mam dwie dynki, no to razy trzy. No i tutaj mamy plazmo złote, <laughs> za które kupujemy ten, kupujemy umiejętności, że tak powiem, dla naszych tych, dla naszych duchów. Mamy dwie kolejne misje, czyli zło puka tylko raz oraz seans uduchowiony. No i tutaj mamy jeszcze gabinet, gabinet strachu, czyli, że tak powiem, naszą bazę.
Za plazmo złote możesz nauczyć swoich przerażaczy nowych mocy.
No.
W tym celu kliknij na duchu, a następnie wybierz jego listę mocy.
Dokładnie. No i każde to pole, że tak powiem, możemy zapełnić właśnie jakimś duchem. Jak sobie weźmiemy po prostu jakiegoś ducha, którego już mamy, to...
Moce, które może poznać duch, zostaną wyświetlone, kiedy klikniesz na pustym miejscu na liście.
Dokładnie.
Duch może opanować jedną moc na każdą wolną pozycję.
No, czyli jak najeżdżamy, to na przykład mamy tylko dzieci, dzieci kwiaty, tak? Więc możemy się tego nauczyć. Ale jak mamy na przykład tu, to mamy drzewne więzienie oraz legion. I tylko i wyłącznie jednej tej umiejętności możemy się nauczyć. Nie możemy się nauczyć, że tak powiem, dwóch, czy obu. Więc tak mniej więcej to wygląda. Każdy ma, że tak powiem, swój przekaźnik. Tutaj będą oczywiście wodne. Tutaj będzie właśnie przemoc oraz... Yy... Nie, to będzie tylko przemoc, tak. To będzie tylko przemoc. Tu jest przejście, tutaj mamy właśnie emocje. Yy, tutaj mamy właśnie elektryczność, tutaj mamy dzieci. Yy, tutaj mamy właśnie wnętrze tak samo. Tutaj mamy powietrze oraz na zewnątrz, tutaj mamy ziemię, tutaj będzie... Kurde, nie pamiętam, co to było. Mm, że chyba po prostu... Może do trupów, tak? Tu jest bodajże przejście oraz sen, no i lustro. I to tak samo jest wnętrze. No jeszcze na zewnątrz mamy, czyli właśnie duchy na zewnątrz. Więc tak mniej więcej to wygląda. Na razie w sumie nic nie będę kupował. Polecimy sobie seans uduchowiony najpierw. Znaczy bardziej wolę zaczynać od seansu właśnie niż od złopuka tylko raz. Ogólnie to Ghost Master nie jest długą grą, <laughs> żeby nie było.
Iry tliące młokosy z męskiego akademika Skali kpią sobie z sił nadprzyrodzonych i nie okazują należytego szacunku zmarłym.
Jest dosyć króciutką.
Czas, by odczuli na własnej skórze potęgę ezoterycznego świata. Oto nadarza się sposobność. Podczas gdy grupa młodych śmiertelników szykuje imprę, trzech społecznie nieprzystosowanych osobników urządziło w piwnicy seans spirytystyczny. Oczywiście to tylko młodzieńcze wygłupy. I mieszkańcy akademika są przekonani, że nie zdołają wywołać duchów. Pokaż im, jak dalece się mylą. Niech pierzchają w popłochu i poznają prawdziwą moc sił nadprzyrodzonych.
No dokładnie, czyli tak samo musimy wypędzić. I czekajcie, podgłośnię sobie tylko ten za chwilę. Wezmę sobie za chwilę podgłośnię tego. To chyba tylko wibrację potrzebuję, tak? Chyba tak. Wezmę sobie podgłośnię lektora, bo cichutko strasznie jest. Kogo ja tu potrzebuję? Maniek, Mańka chyba, tak, Mańka trzeba wystraszyć, wibrację do tego i on się sam ratuje. Dobra. Poczekajcie, ustawienia, dźwięk, głosy.
Przepłosz wszystkich mieszkańców Akademika Skali.
Dokładnie. No i zawsze jak jest wstęp, to tak jak widzieliście, że pokazuje nam, jakie duchy tutaj są.
Zaścież.
Siema, gościu! Wiesz, co to jest, kiedy moi trzej durnowaci kumple urządzają seans spirytystyczny, żeby ze mną pogadać? Świr ezoteryka! No dobra, zabiłem się, ale ten kretyński numer, do którego mnie namówili, nie mógł się inaczej skończyć. Stary, muszę się odegrać na ich przywódcy, nie ma to tamto!
Nie ma to tamto. Maniek jest the best po prostu.
Żółty to brasz.
Zdawałoby się, że skoro posiekano mnie na kawałki i oddano na eksperymenty, to wystarczające poniżenie. Ale nie, dzieciaki muszą jeszcze wykradać to, co ze mnie zostało. Wieko tego słoja nie jest zbyt dobrze dopasowane. A jeśli mnie stąd wyciągniesz, pomogę ci urządzić niezłe przedstawienie.
No i okej. Mamy ślepiaka właśnie, to ślepiak. Siema lektora, siema, siema.
Po co tyle tajny?
Hej, hej, ja szczęściarz, a to być piszczący stół szczęściarza.
I mamy szczęściarza.
Stół być zazwyczaj ciepły i bezpieczny, ale czasem stół porażać szczęściarza i szczęściarz tego nie lubić. Stół być niedobry dla szczęściarza wtedy, kiedy dwunożne stworzenia grać dobrze, a one już nie grać dobrze, więc szczęściarz zostać tutaj, w ciepełku.
Dokładnie. No i żeby uratować szczęściarza, to musimy po prostu... Deszcz szczęścia to chyba na wszystkich rzucało, co nie? Wszyscy śmiertelnicy zostają obdarzeni niezwykłym szczęściem, tak. I szczęśliwy urok to tylko na pojedynczą osobę.
Przynosi, tak, szczęście, co umocni jego wiarę. Tak, dokładnie. No i ogólnie to musi ktoś po prostu wygrać, czyli musimy podbić po prostu szczęście kogoś, kto tu podejdzie i zacznie grać w to. Więc zanim zaczniemy właśnie straszyć, no to musimy najpierw szczęściarza uratować, bo potem będzie ciężko to zrobić. Ogólnie Mańka, no to musimy ten, musimy wystraszyć tego tutaj chłopa. A ślepiaka to musimy po prostu zbić ten słoik.
Czy mogę tu?
I tyle.
Gdzież kojenia kobiet?
Więc takie, takie, że tak powiem, R N G trochę rzeczy najbardziej wpływają na długość misji, można powiedzieć.
Czystej mi.
Bo teraz musimy czekać po prostu, aż ktoś przyjdzie i zacznie grać w maszynę. Tylko że zacznie grać, a nie, że podejdzie po prostu i ten. Dobra, i szczęśliwy urok. No i okej. No i teraz zobaczyć, czy, my, czy, czy wygra, czy nie. No, tylko w obecności śmiertelników używaj mocy. Tak samo, tylko, tylko przy śmiertelnikach. I czy się uda? No, jeszcze raz. Dawaj, dawaj. Wierzę w ciebie, gościu.
Artefakty i broń.
Ma pokazane, że ma szczęście, ma taką koniczynkę nad głową. Dobrze. No i elo.
Piszczący stół nie być wcale ciepły i bezpieczny. Może szczęściarz pobawić się z tobą do czasu następnej drzemki?
Tylko właśnie nie wiem, czy ratować wszystkie, wszystkie duchy, że tak powiem, na bieżąco, bo, bo na przykład jest jeden duch, którego zazwyczaj nie ratuję od razu. Tylko go ratuję, że tak powiem, po jakimś czasie. Dobra, to jest ich dużo, więc lecimy. Lecimy mocarne A O E tutaj, żeby ponabijać, ponabijać sobie właśnie punkty. Nam trochę, że tak powiem, spadły. Pójdziemy tu. Teraz chodź tu. Atak roju. Żeby tutaj postraszyć i potem pościągać. Siema Einstein, siema, siema. Dokładnie, żeby tutaj postraszyć. No niestety Bu na początku, że tak powiem, nie ma ten. Yy, nie ma tego. Mm, nie ma zbyt dużo tych. Jak to się nazywa? Mm, mm, mm. Za dużo skilli do straszenia, o. Tak powiem.
Przeopuszczenie może.
Dominacja. No to jest ich najwięcej, więc najlepiej będzie tutaj ich straszyć po prostu.
Stefan Łasica. To Stefan Łasica to nie był ten? Nie. Jak on się nazywa? A nie, bo Stefan Łasica dostał tego. Że marionetka z niego robi. Okej. Możemy zrobić tak. Żeby też tam straszyć. Uwielbiam to tłumaczenie. Jest actually lepsze, lepsze niż oryginał. Znaczy, w sumie nie wiem, czy jest lepsze niż oryginał. Bo grałem też po angielsku, bo niestety na Steamie jest tylko po angielsku. Nie ma polskiej wersji językowej. Teoretycznie tą grę to kup- kupowałem chyba pięć razy. <laughs> Chyba pięć razy ją kupowałem. Mam wersję pudełkową dosłownie jeszcze. I na Steamie też ją kupiłem. No i z polskiej kiedyś, że tak powiem, ściągałem. Więc na serio, tak, tak lubię tą grę, że... Że naprawdę nie, nie szkoda mi. Jest jest lepsze, ma, no, ma dużo więcej smaczków. W stylu? Jakich smaczków? Znaczy no po angielsku też pewnie ma swoje, swój urok, tak? Po prostu bardziej to, że tak powiem, doceniamy z tego względu, że no jest po polsku, tak? I na, no na przykład tutaj macie Obi-Wan Zenobi. <laughs> Znaczy to jest raczej ten, znaczy właśnie nie wiem, czy imiona i nazwiska, że tak powiem, takie neutralne. To jest ten, to jest przez Polaków, czy że po prostu? Że to jest oryginalnie tak w grze. Uspokój się, nie da, nie da się z tobą rozmawiać, kiedy jesteś niepoważny. Co jadłeś na obiad? Nic, bo jeszcze obiadu nie jadłem, <laughs> dopiero dwunasta jest. Dopiero dwunasta, więc jeszcze obiadu nie jadłem. Ile spałeś dzisiaj? Eee, pięć godzin? Chyba tak. Coś w okolicach pięciu godzin. Jezu, dzisiaj tutaj wszyscy zamknęli. Weź no tu idź. Ty się mieć przesuń. Ty nie jesteś na środku pokoju. Pijesz dużo wody? No, cały czas w sumie piję. Cały czas w sumie piję. Dobra, jego jeszcze nie będę ratował, bo jego się ratuje wibracją, z tego co pamiętam. Z wstrząsającą pieśnią. Tak, no. Po prostu tutaj trzeba ją ustawić dosyć blisko, wstrząsający, wstrząsająca pieśń i po prostu to rozbija ten, rozbija słoik. Ten tutaj dominację dostał.
A, bo ja mam ten. Pająk jest na górze, okej. Dobra, weź go, nie, nie dominuj już. <laughs> Bo jak jest na, pod, pod tym, pod wpływem dominacji, to... To jak to się nazywa? To nie, nie ten, nie można go wystraszyć. Dobra, Mańka trzeba jeszcze tutaj uratować. Anton już tutaj końcóweczka, że tak powiem. Przepuściłbym to tornado, ale no szkoda mi na jednego chłopa. No nie są na zewnątrz. No, wibracja tak samo nie ma zbytnio, że tak powiem, umiejętności ofensywnych. Też jest bardziej taką, takim supportem, można powiedzieć. Dobra. Naprawdę zużyło się tornado. Naprawdę. Myślałem, że zdążę ten, zdążę kliknąć po prostu. On tam robił akurat jeszcze przerażenie, tak? Czy strach? Strach po prostu, o. Myślałem, że zdążę po prostu kliknąć. Znaczy odznaczyć i zaznaczyć. No zawsze najpierw, najpierw właśnie straszę tych tutaj z zewnątrz, bo ci trzej tutaj na dole sobie robią. No właśnie tą akcję. Dobra, ten już wraca. To czekajcie, to weź tylko do strachu. To weź to. W sumie nie wiem, czy stream powinien być osiemnaście plus. <laughs> Do tej gry. Dobra, ten wraca. Dobra, to do tornado, tylko jeszcze tornado nie może rzucić. Zawsze tego, tego bu muszę przestawiać, bo ja nie wiem, czy on zaczyna kastować, jak ktoś jest w tym pokoju, czy już, że tak powiem, zahacza o ten dolny pokój. Dobra, ten ucieka. Znaczy, ucieka, no ma po prostu ten. Ma po prostu już duży wskaźnik przerażenia. Też jest na zewnątrz. Dobra, chodźcie tu. Mieliście wyjść. Dobra, to, ten się przestraszył.
Ej, gościu, widziałeś wyraz twarzy tego młotka?
O.
Człowieku, to było piękne! Za coś takiego warto skonać!
No nie no, halo, Maniek. <laughs> Maniek, halo, proszę nie mówić takich rzeczy.
Proszę tak nie mówić. Ogólnie Maniek jest strasznie... Znaczy, ogólnie Mańka to ja cały czas będę używał. Maniek jest na serio mocnym, mocnym duchem, że tak powiem. Jest mocnym, mocnym duchem. Zdał pan health check, tylko proszę poprawić parametry snu. Znowu ten, znowu niestety się, się zepsuły. Dobra, więc teraz lecimy tu. I wstrząsająca pieśń. No i dokładnie. Patrz słoiczek.
O wiele lepiej! To szkło deformowało obraz gorzej niż denko od butelki.
<laughs> Dokładnie. Bo dzisiaj Tibia, czy potem w planach? Nigdy w życiu w Tibie nie grałem. Nigdy w życiu w Tibie nie grałem. Dobra, więc robimy cyk, robimy cyk, robimy cyk, robimy cyk. No szczęściarz też nie jest niestety ofensywną jednostką, więc... No i dokładnie, jelo. Nie ma was. No niestety, misje typu właśnie, że trzeba kogoś uratować, tak jak tutaj był szczęściarz, no niestety za dużo punktów nie dają. No bo trochę czasu schodzi na to, co nie? Ten, co na górę poszedł, to kurde... A nie, dopiero po schodach idzie. To ucieka, ja nie. To jest fajne. Jak chcę Ghost Master dwa, zwłaszcza po tym jak jedynka się, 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 się kończy. No, znaczy, no tam mówili właśnie ten, że, że właśnie dwójka jest niby w planach, ale no niestety projekt, projekt chyba dead. Bo już dawno nie było słychać o tym. Niestety. Naprawdę bardzo fajna giera. Jak ktoś nie grał nigdy, to naprawdę polecam. No, tylko jedna dynka. Ale i tak czterysta punktów prawie. Naprawdę, naprawdę jest spoko. Dobra, to będziemy lecieć z łopucha tylko raz.